Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Eee, dziś gramy w Minecraft. Eee, jest ze mną Szyszka.
Siema, dzisiaj nie będę taka patologiczna, więc um, no.
<laughs> Dobra, eee, i gramy dzisiaj walkę na podzielonym ekranie. Eee, I tak, generalnie ustawienia są takie, że będziemy... Eee, ty o tym jeszcze nie wiesz, ale jest takie coś, eee, że po prostu musimy biegać. Jak przestaniemy biegać, to... Yy, to nie, to nam się głód.
Giniemy?
Yy,
Głód iks de.
yy, głód, no wiesz. No,
Ale to nie gramy sieciowo?
nie, nie gram z cią. Kwadrat kliknij.
A, dobra, no kliknęła.
Zatoczka.
O nie, za to... Nie, tylko nie zatoczka.
<laughs> Dobra.
A, ta zatoczka, Boże. Z czym ja jestem w ogóle?
Czerwoną. Pandą czerwoną.
A, tu jest ten licznik, dobra.
Dobra, mów głośniej.
Yy, no, mówię, staram się przynajmniej.
O nie, jakieś powiadomienko.
Jezu, jaki mam, jaki mam malutki mam ekran.
<laughs> Jaki ogon!
W ogóle, no weź się ogarnij. Ja tu mam teraz bardzo poważną sprawę, a ty mi tu teraz... No nie bij mnie, daj mi chociaż skrzynkę znaleźć, no.
Tu będziesz szła?
No.
A!
Ogarnij się, no nie bij mnie, nie zabijaj.
Gonię ci z siekierą. Patrz, dobra, przestanę, przestanę się ruszać.
Nie zabijaj.
Czy to działa? Zobaczmy. Zobaczmy, czy to działa.
Tak działa.
<laughs> Świetnie działa.
Bez kitu. Dobra, nieważne.
A może to działa na odwrót, że jak... Nie, jak za dużo chodzimy, to...
Jezu. Możliwe w sumie.
Radzę uciekać. Chyba na odwrót to działa.
Nie bij mnie!
Nie.
Nie bij mnie! Nie bij mnie!
Dobra, daję ci fory, elo.
Giń. A.
<laughs> Co to było?
No cicho się nie odzywać, no. I tyle. W temacie.
Wow! Dobra, ee...
Nie no, grajmy sieciowo, bo to nie ma sensu.
Nie, to ma duży sens. Klikaj kwadrat. Tygiel! O nie, to jest tygiel!
Tygiel? Tygiel, ten tygiel.
Mów do mikrofonu.
No. No mówię cały czas, a ty masz do mnie jakieś pretensje. No ja cię, Dawid, nie rozumiem, naprawdę.
Ale... <laughs> Uff. O, zużyte bronie, bo ej, L jeden, jak klikasz L jeden, to wiesz wszystko ze skrzyni jakby, co nie?
Serio?
No.
A.
O i e, zrobiłem, że y, losowo ustawiają się y, rzeczy w skrzynkach, no bo... Ej, mały ekwipunek jest, dobra. Y,
Co? O nie!
patrz, i ze, zużyte rzeczy się teraz ustawiły, więc przypał.
No dobra, no cóż, trudno, a tu są skrzynki w ogóle? Jezu, ale... Jezu, no nie, co jest z tym padem nie tak?
Jest wszystko dobrze z nim.
No ale jak ruszam, no to tak wolno. Sko o, skrzyneczka.
To sobie trzeba czułość ustawić. <laughs> A ja chyba...
To nic nie ma ciekawego moim zdaniem, więc w sumie to...
Bierz wszystko.
No nie, dla mnie tam to wszystko nie takie... No tamte to były badziewie, a nie...
Łopata, łopata, ostrość dwa. Natychmiast... O, to jest dobre. To były bardzo dobre rzeczy.
A! Mm.
Bo tu wszystko jest zniszczone, więc trzeba ostatecznie według, według ludzi, według twórców Minecrafta, czyli Mojangu, jest ostateczna rozgrywka.
Jezu, co ten pad mnie już denerwuje, naprawdę.
W ogóle jeżeli widzieliście aktualizację D D R u, to dajcie like. <laughs> Nie.
Wow, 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 wow.
O fuck, T N T. Jest! Odrzucenie dwa! Wow!
Ehm, czekaj, bo ja muszę tu sama najpierw od ten teges, od ten teges.
Dobra. Yy. Co? Dobra.
Ja, ja czekaj, ja muszę, ja muszę zmienić.
Dobra. Yy, to ja mogę się bić w sumie?
To będzie lepsze. Nie, to będzie lepsze, to będzie lepsze.
Ochrona przed wybuchami. Ochrona, no dobra.
To będzie lepsze, moim zdaniem.
A kysz, dobra.
Ja nie wiem, ja się nie znam.
Dobra.
Proszę mi dać spokój.
Według ludzi z Mojangu była już ostateczna bitwa dwie minuty temu, a więc a kysz. No co?
No nie.
Aha. No chodź tu, chodź tu. Ałaj.
Gin.
O lol, ta potka cię nie bije, bo na twojej głowie ją wyrzuciłem i nad tobą jest, dobra, nieważne.
Gin. Gin. Gin.
Ej, chyba jak skaczesz, czy coś się szybko... No, nieważne.
Gin. Gin. Jakiś.
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, czekaj, daj mi wypić miksturkę.
A czemu czekaj? Nie, nie ma czekaj.
No nie ma tak.
Jeżeli chcecie bardziej... Jeżeli chcecie częściej filmy, to... Dobra, zostawiacie tutaj yy, piętnaście lajków yy, w dwadzieścia cztery godziny. Robię częściej odcinki. Dwa razy w tygodniu. Wow.
Ja nie mam żadnej broni!
<laughs> No to masz problem, masz łuk.
No nie!
Czemu ja cię nie mogę bić? Czemu to jest takie... Czemu ja cię bić nie mogę? Co to jest?
No ja ginę już!
Ja bardziej ginę.
Ale ty masz zbrojkę dobrą, a ja w ogóle. No widzisz?
Elo. Eee, opa.
Obrażam się ciebie, nie.
Patrz, jaki mam ogonek. Ale słodki ogonek.
No nie, no proszę.
Dobra, robi... Ej, robię to źle. Moja ulubiona broń to siekiera. Dobra, jeszcze jedną grę gramy. Yy, grota, niech będzie grota.
Ja mogę wybrać też?
Yy, nie, kwadrat. O, dobrze. Nie, nie wybierzesz.
Mm, dobra, nieważne.
Dobra.
Yy, o nie, <laughs> no czemu to wybrałeś?
Siema się. Siema, siema.
Boż, jaka cisza przez chwilę była.
Wow. Nie wiem co to. Aha, tu chyba też są... Tak, zużyte rzeczy są nadal. Dobra.
No nie chodź za mną.
Łe, łe.
No nie, nie bij mnie, no.
No co jest nie tak z tą grą?
No.
<laughs> Ta gra jest zepsuta.
Mówiłam ci to już wcześniej, że coś się dzieje. O, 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 czekaj, czekaj, czekaj. O, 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 czekaj, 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 czekaj. O, diamenty.
Gonię cię.
Szko, szko. Nie, ja tego nie... No nie bij mnie!
<laughs> O fuck! Pod ciebie to porzuciłem. Dobra. Nie wiem czy do... Dobra. O fuck, ale ty masz armor. Dobra, nie. Nie, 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 co? Jaki śmiech.
Ja, ja.
Boż.
Tak, wiem.
Dobra, dawaj. Eee... Zatoczka. Kwadrat, kwadrat, kwadrat.
Ja chcę... Czekaj, czekaj, czekaj!
Kwadrat, klikaj.
No zaraz ty wyjdź stąd! O. No dobra, Jezus Maria, ale ty masz problem, dzieciaku, to ja nie wiem.
Kwadrat, szybko. <laughs>
Zatoczka to jest? Zatoczka, tak.
Zatoczki.
Zatoczka, zatoczka, zatoczka.
O siema, elo.
A, szko, szko, szko.
Ja mam... Opa.
Czemu ja tego otworzyć nie mogę?
Bo stoisz na tym. O, patrz, dużo potek jest. Dobra, pa, pa, pa.
Dobra, ale nie chodź za mną, najpierw sobie jakieś skrzynki znajdźmy, no. No możesz za mną nie iść.
A, dobra, dostałeś, dostałeś.
No może za mną nie iść, no.
Nie, nie mogę. Ile już nagrywamy?
No nie wiem, nie obchodzi mnie to jak na razie.
Nawet się nie waż, nawet się nie waż.
<laughs>
Dobra, y,
Właśnie. Trzeba było teraz.
dobra, y, a więc y, piętnaście lajków, robię częściej filmy, elo, elo, elo.
No.